Chcesz, aby Twoje pragnienia manifestowały się szybciej? To posłuchaj. Dziś przedstawię Ci dwa sposoby manifestowania pragnień według Neville'a Goddarda. Ważnym elementem podczas tego manifestowania jest wybranie właściwego czasu. I tym właściwym czasem jest ten czas tuż przed snem, ponieważ wtedy Twoja podświadomość jest jak gąbka, chłonie wszystkie informacje, które jej przekazujesz, ponieważ Twój umysł logiczny śpi. A więc pierwszym ze sposobów jest technika SATS. Jest to taka technika, w której wybierasz krótką scenkę sugerującą, że Twoje pragnienie już zostało spełnione i zapętlasz tą scenkę aż do zaśnięcia. Drugim sposobem są wewnętrzne konwersacje, czyli kiedy zasypiasz, prowadzisz ze sobą takie rozmowy, które sugerują, że Twoje pragnienie zostało spełnione. Zamiast rozmyślać o tym, co się tego dnia wydarzyło, co Ci nie wyszło, co Ci się nie udało, wybierasz właściwe rozmowy. Rozmowy, które pochodzą ze stanu świadomości osoby, która już doświadczyła spełnienia pragnienia i rozmawiasz ze sobą w taki sposób tak długo, aż zaśniesz. Pamiętaj, że przed snem Twój umysł jest najbardziej chłonny na sugestie, a to, z czym zasypiasz, tworzy Twoją rzeczywistość.